Nie sądziłem, że się doczekam z tobą wywiadu. Tym razem było chyba odwrotnie, to ja ciebie słyszałem, ciebie znałem, a tutaj e, ty nawet nie wiedziałaś, kim do końca jestem, aż nie znalazłaś się na Gromdzie i nie miałeś okazji mnie poznać w momencie, kiedy zaproponowałem, że ci pomogę zdjąć płaszcz, jak dżentelmen prawdziwy.
Tak.
I tak się poznaliśmy i jestem zaproszony tutaj na wywiad.
Mamy tutaj dżentelmenów na Gromdzie. Nie żeby tylko krwawa walka, ale miasto grzechu są tutaj również dżentelmeni.
Nie no, przede wszystkim e, walka na gołe pięści to jest sport dżentelmenów, prawda? Kiedy tylko dżentelmeni mimo wszystko się bili na gołe pięści. No i oczywiście nawet mój dzisiaj strój nawiązuje do tego, stare czasy. No i oczywiście dyscyplina, którą uprawiam.
Nawiązuje twój strój do czego dokładnie?
No tak, właśnie w tamtych czasach, kiedy to się zaczęło, tak, prawda, kiedy to nawet w latach tam tysiąc dziewięćset tam ile zaczynał się boks taki typowo, e, nie wiem, czy o wiele wcześniej walczono, to jest w ogóle dyscyplina, walka pięściarstwo jest dyscypliną olimpijską, pierwszą z sześciu dyscyplin olimpijskich od starożytności, ale oczywiście gdzieś tam w takich już nam bliższych współczesnych czasach, osiemnasty dziewiętnasty wiek, gdzie te stroje były takie szelki, kaszkieciki, prawda, pięściarstwo, oczywiście te szeroko ręce rozstawione, <laughs> prawda, no.
Mhm. A może jeszcze niedługo, bo słuchaj, tak e, historia, życie lubię zataczać koło, może niedługo wrócimy do czasu właśnie gladiatorów i będziecie wychodzić w takich ubrankach jak gladiatorzy.
A, ty byś chciała mnie tu w takich strojach widzieć, cholera, ty jedna Monika, Monika, my tu mamy o sporcie rozmawiać, kurczę, no.
Oczywiście. Rozmawiamy o sporcie,
Nie no, oczywiście. Nie no, wiadomo, ludzie zawsze pragnęli chleba, igrzysk. I tak historia zatacza krąg, ponieważ zaczęło być tak, że zaczęły coraz bardziej wprowadzane być ochraniacze, kaski w boksie amatorskim, gdzieś to zaczęło być chyba coraz bardziej nudne. Ludzie chcieli krwi, chcieli właśnie igrzysk. E, zaczęło się M M A, tak jest, zaczęło się e, walki na gołe pięści z powrotem, wszędzie już tak w amatorskim boksie też kaski zostały z powrotem usunięte, więc no tak, są emocje potrzebne, potrzebna jest krew, e, potrzebne są połamane szczęki, nosy, porozcinane łuki, no widocznie ludzie jednak mają te swoje takie pierwotne w sobie zachcianki, potrzeby i, i, i do tego wracają.
emocji. Mhm. Może zacznijmy do, od początku, wróćmy, przywitam się z wami, Monika Laskowska, T V Reklama, jest ze mną zwycięzca ostatniej Gromdy, Tomasz
Zadyma Gromadzki, tak, tak.
Zadyma Gromadzki.
Właśnie, bo my tak zaczynamy sobie tutaj gadu gadu, a tu w ogóle długi wstęp mieliśmy wprowadzenie przed tym prawidłowym chyba takim już zaczęciem wywiadu. Dokładnie, e, zwycięzca poprzedniej Gromdy. No i tak, no, przejawiłem się tutaj oglądać potencjalną konkurencję, potencjalnych przyszłych przeciwników i no zobaczyć, no też doradzić tutaj jednemu koledze, który walczył, wygrał całą Gromdę w finał cały z e, Tysonem. Dzisiaj on mi wtedy pomagał przed moim turniejem, dałem wskazówki, a ponieważ walczy z Bykiem, z którym ja walczyłem na poprzednim e, turnieju.
Mówisz o Don Diego?
Tak, Don Diego Kubiszyn walczy teraz dzisiaj z Bykiem. E, Z którym ja walczyłem na poprzedniej Gromdzie w finale i też mogę mu za to odwdzięczyć się i dać pewne wskazówki. A jeżeli on dzisiaj wygra, ja wygram za następnej Gromdzie z Wasylem, to wtedy walczymy o pas Gromdy, więc tak miło będzie, że tu sobie daliśmy wskazówki, żeby potem sami sobie móc, jak się mówi, dać po razie, albo jak to powiedział Don Diego do mnie, potem my się ponapierdalamy. <laughs>
A pamiętasz, ilu zawodników pokonałeś? Czterech?
Trzech, tak, no jest drabinka z ośmiu zawodników, no i wiadomo, trzy walki do finału, mój przeciwnik w finale e, wyszedł do finału, ze mną w półfinale nie miał przeciwnika, więc był wypoczęty, a pierwszą walkę bardzo szybko wygrał, chyba w dwie rundy, a ja musiałem się więcej pomęczyć jednak, e, w pierwszej walce wygrałem przez nokaut e, z Dominem, w drugiej walce ciężka walka, pięć rund z Więcławskim, e, przepraszam, zapomniałem jego, e, Dawid chyba Więcławski, ale pseudonimu z Gromdy. No i właśnie walka z Bykiem, wygrana przez jego kontuzję, co prawda, ale widziałem, że prowadziłem tę walkę i tam poro...
Z ręką miał problem.
tak, ale porozcina... porozcinałem go tam też troszkę, go trafiłem parę razy, a on obiecał wtedy, pamiętam córce, co mówił w wywiadzie, że jak będzie tam ciężko, to odpuści, teraz mówi, że nie odpuści, bo obiecałem mu, że będzie na całość. Zobaczymy, czy pójdzie.
Mhm. Ty walczysz zazwyczaj z większymi od siebie przeciwnikami, nawet dwumetrowymi. Powiedz mi, co robisz wtedy sprytem, zmniejszasz dystans, jak to wygląda, żeby wygrać?
No, na pewno doświadczenie, na pewno, no nie wiem, czy można powiedzieć, że spryt, na pewno lubię się bić po prostu, idę w walkę, idę w wymianę, idę do przodu. Ale no wiadomo, jest już doświadczenie też, bo jestem pięściarzem, więc tutaj na pewno to pomogło. No i mamy też czas sobie takiego, że można być w życiu normalnym człowiekiem, prowadzić firmę, czy tam powiedzmy mieć rodzinę, ale tu przychodząc się wcielam chyba w Gladiatora, w Zadymę, taki mam pseudonim.
Tylko jeszcze stroju ci brakuje gladiatora.
No albo takie Z jak Zadyma, tak jak Superman S, to tak, o Zorro, no to nie będę mówił, co same Zorro, to nie, to nie.
Zorro.
Ja jestem Zadyma.
Nie, z szablon. Okej.
Tak jest.
No to Zadyma musisz sobie taki logotyp stworzyć.
Swój.
Dobry, dobry pomysł.
To jest dobry pomysł, dokładnie tak, no. Dzięki, no, mogę moim menadżerem być, kurczę, tu podpowiadać coś tam jakiś, tak, tak jest.
Ciekawe bardzo. Mam pomysły, nie?
No myślę, że na pewno, tym masz więcej na Instagramie o followersów ode mnie, kurczę, no, a.
Mm, powiedz mi, wygrałeś e, sporo kasy.
Nie, to będzie dopiero właśnie ten finał finałów o sto tysięcy dopiero w finale, tak jest.
Dopiero...
Na razie przesunięty, bo kontuzję miałem.
Czyli kasa jest e, na wyciągnięcie ręki.
No, czyli Monia, jak nie wygrałem, to widzę już tak mniej zainteresowana. <laughs> Nie, przepraszam, żartuję.
Ale jest na, na wyciągnięcie ręki, także jest, jest zainteresowanie.
Tak, nie no, oczywiście nie, przepraszam, że taki... A, to dobrze, no to dziękuję, no. A, no, no nic, no dobrze, no, e, że <laughs> w ogóle, że jest. E, gratulacje Tomku, gratulacje Tomku, dziękuję, dziękuję. E, no, nie, no wiadomo, e, tutaj wiadomo, że też się to robi dla pieniędzy, jesteśmy sportowcami, ale mimo wszystko, no wiadomo, musimy się za coś utrzymać. Zwłaszcza, że jak mamy potem stracić kupę zdrowia na takich walkach, to warto potem mieć za co się leczyć. No i, a ja przede wszystkim to, co zarobię, wkładam w firmę, którą prowadzę i ją rozwijam, że jak już potem skończę karierę, to siądę na tej firmie rozwiniętej i będę mógł się zajmować cały czas tylko nią.
E, a co to za firma?
A prowadzę dom pogrzebowy.
O!
No tak ciekawe połączenie.
A jesteś do, w dobrym miejscu tak naprawdę. Co, coś e, po koleżeństwu.
Tak, każdy mówi, no, że jestem w ogóle jestem pierwszym przedsiębiorcą pogrzebowym na świecie, który walczy zawodowo, nie? Tak ciekawie.
Niesamowite.
No, trochę tam.
Mm, powiedz mi, czy masz już plany, co zrobisz z kasą, którą ewentualnie wygrasz?
No tak jak powiedziałem, inwestycja w firmę, trochę w remont, trochę jakieś tam przyjemności yy, i, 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 i no wiadomo, nie? <laughs> Pierwszą wypłatę trzeba zawsze przepić, się mówi, <laughs> ale to nie, żartuję oczywiście. E, u mnie na sportowo, inwestycja, firma, e, trochę w rodzinę.
Tak na poważnie.
No, no nie, tam coraz wiadomo, będzie zabawa, ale e, przyjemności dla mnie, dla żony, też mieszkanie remontujemy teraz, się przeprowadzamy na większe, na tam parę pokoi. E, no i to, to będzie co kupić, jakieś meble, jakieś coś tam, wiadomo, nie?
A co za przyjemności?
No to kurczę, <laughs> a to będzie tajemnica, a moja słodka tajemnica, za ciekawska jesteś tutaj, kurczę.
Ach, bardzo.
Ja widzę, naj, najbardziej tylko cię to interesuje, jak ja tam Tomek Zadyma ma przyjemności, no.
Mm, chciałam zapytać cię, czyli oglądasz dzisiaj przeciwników, bo wracamy teraz do, trochę do walk.
Tak.
Przyjemności były, teraz e, wrócimy do pracy.
Tak, oglądam, idę za chwilę komentować dalej walki, ponieważ jestem właśnie też jako komentator na jednym kanale YouTube'owym, dlatego no, zaczynamy, wracamy, zaczyna się kolejna walka, no i co, no, miło się gadało.
E, no i jak oceniasz przebieg dzisiejszej Gromdy?
No na razie, tak myślałem, pięściarze wygrali swoje ćwierćfinałowe pojedynki, tak, Gleba wygrał, na niego stawiałem w ogóle cały turniej, zwłaszcza jak zobaczyłem, jak się teraz rusza, umie się odchylić, umie wciągnąć walkę, umie ładnie bić, e, no ja dla mnie faworytem, no ale oczywiście jest...
No, Gleba był jednym z faworytów, prawda?
Tak, no i Samełko tak samo widzę, jest pięściarz, ale troszeczkę mniej mi się wydaje, bardziej się boi, mniej tak atakuje, otwar- e, bardziej, bardziej się otwiera, mniej tak pewnie atakuje. E, jednak chyba na razie Gleba, oczywiście jednej walki też nie oglądałem, ponieważ dawałem wywiad. No i teraz też będę się uciekać, bo tak zaczyna się i będę się komentować. No.
No to jeszcze o superfightach powiedz mi chwilę, co sądzisz?
No właśnie, no to myślałem, że, znaczy myślałem, że wygrał Łazar, tak wygrał, myślę, że wygrał Goat, myślę, że Diego wygra. E, no i z tym Górskim, no nie wiedziałem, bo tak różnie z formą mogło być, nie?
Mhm, dobra, to już cię nie zatrzymuję, wracaj do pracy, widzimy się.
Dziękuję, wracam do pracy, jeszcze się widzimy, cześć.
Dziękuję bardzo.